Dobra. Jest ok. I oni nam dają jakieś informacje za 10 godzin, tak? Dobra, to my sobie zaczekamy, aż oni nam to załatwią. I trzeba byłoby zbudować jeszcze jeden taki namiot. Można mieć naprawdę tylko jeden? A to szkoda. Myślałem, że można mieć więcej tych balonów ekspedycyjnych. Co jest? Ludzie z naszego konwoju gotowi do poszukiwań. Mieszkańcy wywiadują no wielu ochotników zgłosiła się. Potrzebowaliśmy tego. No świetnie, bardzo dziękuję za informację. A jak z tymi chorymi? 5 paliatywnych w dalszym ciągu. Ciekawe, czy będzie dało się ich w ogóle jakoś uleczyć później. Ja wiem, na razie niech te miejsca nie funkcjonują, bo ja nie mam po prostu gdzie ich... Ja nie mam tam ludzi, żeby obsadzić ich. Jak to z pacjentami? Tylko 2 na 5, a 1 na 5. Dlaczego mam 4 chorych? Nie gadajcie, że ci chorzy poszli na ekspedycję. O matko. Dobra, to chyba popełniłem błąd. <laughs> Wysyłając tych chorych. No ale cóż, c'est la vie, jak to mawiają. Balon obserwacyjny. Mhm. Dobrze, musielibyśmy zaczekać do ranka. I rano dowiemy się, jak będzie sytuacja wyglądać. Jeszcze 5 godzin zostało. Zmniejsza się ilość chorych. Widzę, że wszystko tutaj jest ok. Zostały 2 godziny, czyli o godzinie 7 powinniśmy mieć jakąś informację. Na razie wszystkich mamy rozlokowanych. Zostało 50 minut. Jeszcze sobie to troszeczkę... Świetnie. Zbadaj, no. Radosne spotkanie. Wyłoniliśmy się ze śnieżycy i wkroczyliśmy do obozu. Witał nas chór podekscytowanych głosów. Znaleźliście nas. Dzięki Bogu. Szukaliśmy, szliśmy całymi dniami, aż w końcu opadliśmy z sił. Byliśmy pewni, że zginiemy to z głodu. Dzieci i dorośli otaczają nas spakowani, gotowi do drogi. Miejsce wypadku, solidne schronienie. Mhm. I co nam to da? Nie, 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 nie. My chcemy, żeby nam ci zwiadowcy ich tutaj wzięli z powrotem do tego naszego miasta, bo mogło być to problematyczne. Jak tam sytuacja, jeżeli chodzi o ciepło? Widzę, że jest bardzo cieplutko w mieście, to jest najważniejsze, to ciepło jednak jest tutaj bardzo istotne. Czy mogę jakąś technologię? Dobra, technologii może nie, ale zajmijmy się księgą praw. Zobaczymy, co tutaj uda się nam zrobić w tej adaptacji. Mamy świetlicę podpisaną.
Okej, czyli będziemy mieli lekarzy potencjalnie. A tutaj? No to jest trudne, bo ja nie wiem, czy ja będę potrzebował więcej lekarzy później, czy ja będę... Ale dobra, zaryzykujmy. Zaryzykujmy i dajmy sobie, bo zawsze mogę tych inżynierów gdzieś przekierować. To akurat nie jest problem. A przydają nam się na pewno lekarze. Dobra. Niech zdobywają wiedzę medyczną i niech będą lekarzami. Zobaczymy, że jak się to, z jakimi komentarzami się to spotka. Niż bąki zbijać, ok. Powód do dumy, super, czyli nasi mieszkańcy są nastawieni pozytywnie, bardzo mi się to podoba. Co jeszcze właśnie z tych rzeczy? 3 godziny zostały do sprowadzenia tej ekspedycji, później wyślemy tę ekspedycję gdzieś dalej. Godzina, jeszcze zdążą przed nocą, bardzo mi się to podoba. Super. Bezpiecznie wrócić. Możemy wysłać powrotem na Frostland. Nie, nie, my z powrotem sobie wyślemy ich na Frostland. Okej. Mamy dużo osób, podoba mi się to. Ciekawe, dlaczego on sam ciągnie <laughs> te nosze. Ludzie z naszego konwoju, znowu razem. Wszystkich ogarnia radość na widok rodzin, które po tylu przejściach znów są razem. Ale czy w okolicy nie powinno być ich... Dajcie mi tylko chwilę. Ja muszę... O matko, aż mi oczy bolą tego monitora. Nie wiem, czy kupić sobie okulary do tego światła niebieskiego, które emituje ten komputer, żeby zminimalizować tą szkodę, jaką wyrządza oczom, czy kupić sobie jakiś płyn do oczu. Dobrze, jeszcze raz. Wszystkich ogarnia radość na widok rodzin, które po tylu przejściach znów są razem. Ale czy w okolicy nie powinno być innych osad? Pierwsze ekspedycje wyruszyły z Londynu dawno temu. Ich członkowie musieli się już na dobre urządzić. Na pewno pomogą nam odnaleźć się w tym nowym świecie. Szukajmy pozostałych jak najbardziej. Podoba mi się ta decyzja. Widziałem, że tam chyba są jakieś inne decyzje. Mamy 36 osób bez domku. Dobra. Poszukaj innych. Znaleźliśmy szlak prowadzący w głąb pusty. Powinniśmy tam pójść. Musimy znaleźć innych ludzi i poprosić ich o pomoc, by zwiększyć nasze szanse na przetrwanie. Tak, ja jestem jak najbardziej za tym. Skorzystamy z tego, ale zanim będziemy robić te osady, to jest bardzo, ale to bardzo ważna kwestia. Musimy sobie zrobić namioty. Tak? Robię dobre? Tak, chyba. Przepraszam bardzo, kliknąłem sobie teraz złą rzecz. Tak, dokładnie. My potrzebujemy namiotów, więc w takim razie dajemy sobie tutaj te namioty.
40 osób dodatkowo. Dobrze, w takim razie oni niech to nam szybko zbudują. I myślę, że jeszcze przed nocą uda nam się wybudować właśnie te namioty. Przyszli budować, znakomicie. Nie, jednak jest 18. Nie ma jedzenia, głodni ludzie. Następnego dnia najpewniej zjedzą. Najważniejsze jest to, że oni mają swoje, no tak jak mówiłem, czyli zjedli. Najważniejsze, że oni mają swoje namioty. Dobrze, my w tym czasie zatrzymamy sobie tylko grę i wyślemy sobie naszych... Nie, nie, co, nie chcę. Ich nigdzie. Co tu jest? Solidne schronienie. Na niewielkim wzgórzu stoi masywna cylindryczna konstrukcja. Nad nią powiewa brytyjska flaga, ale nie widać żadnego ruchu. A tutaj? Mroczna jaskinia. Miejsce kilka rozbitych pojazdów, brak śladów życia. To są prawdopodobnie nasze maszyny. Miejmy nadzieję, że w wypadku musieli zostawić część zapasów. A, czyli tu będziemy mieli zapasy. Ale mimo wszystko zastanawiam się, czemu ja tej ekspedycji nie mogę wysłać. Dlatego, że jest noc? Dobrze, to zaczekamy do dnia. Ale ten balon ładnie sobie tak... Czy mi się wydaje? Czy tu jest... Aha, tu jest jeden i to jest drugi balon. A to ciekawe. Ja myślałem, że tylko jeden balon jest. Zobaczcie, a tu jest jeden balon. Drugi i jeszcze trzeci. No to ciekawe. Ale przepraszam bardzo, dlaczego ja nie mogę tej ekspedycji wysłać? Co ja mam zrobić? O! Dobrze, teraz ta ekspedycja idzie już do tego miejsca, a my zobaczmy, jak to jest temperatura. Mamy minus 30, wszędzie jest bardzo cieplutko, to jest najważniejsze. Mamy 38 osób bez pracy. No przy takiej ilości osób wypadałoby zrobić jeszcze jedno miejsce, gdzie będziemy sobie robić jedzonko. Pójdźmy sobie właśnie do tej żywności i stwórzmy sobie jeszcze dwa miejsca pracy, jeżeli chodzi o tą żywność. I może sobie wyślemy troszeczkę tych osób do... Dobra, najpierw zbudujmy, zaraz sobie ich rozlokujemy. Jaka chmara tu przyszła budować. <laughs> Mamy dzień pracy. Dobrze, pójdźmy sobie normalny czas. I dajmy sobie tutaj piątkę, tutaj też piątkę. I teraz w każdym poszczególnym właśnie miejscu damy sobie 5. Niech oni już coś tutaj robią, bo ja myślę, że to zbieranie będzie znacznie bardziej wydajne. W momencie, kiedy sobie powkładamy ich tutaj. Aha, dobrze, to powkładamy tutaj jeszcze trzech.
I tutaj dwóch. Dobra, może tam za dużo ich troszeczkę dałem, no ale najważniejsze jest to, żeby gdzieś tutaj byli, pracowali. Dobra, to ja może zrobię faktycznie trochę inaczej. Wezmę tu dwóch, żeby wszędzie było, żeby wszędzie tutaj jacyś byli. Mamy trzech i mamy trzech. Dobrze, niech wszędzie sobie pracują. A my sobie zaczekamy. Tu jest 13 godzin teraz czekania. To jest naprawdę strasznie dużo. Na to, aż oni nam z tej... Aż oni przejdą z miasta naszego do tego miejsca. Znajdź inną osadę. Dobrze. Chyba nawet wybrałem teraz dobrą lokację, jeżeli chodzi o spełnienie tego zadania. A my sobie przejdziemy teraz do nowych badań. Zobaczymy, co tutaj można zrobić. Więcej zwiadowców. Co ona robi? Pozwala budować bazy terenowe. Stały obóz, w którym będą uzyskać surowce i utrzymać z nim stały kontakt. Świetna sprawa moim zdaniem. Naprawdę świetna sprawa. Niech oni to zrobią. I mamy bazę terenową. Z niej oddział. Aha, czyli my mamy jakby tą bazę terenową zbudować i dopiero ten oddział wysłać. No to w takim razie stwórzmy sobie takową bazę terenową. Ona będzie pewnie bardzo kosztowna, ale niech jest. Czy mamy jakieś osoby, które mogłyby iść nam to zbudować? Zaraz zresztą zobaczymy, czy ktoś tam pójdzie. Chociaż jakaś jedna. Czy idą, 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 idą? Tak, idą to budować. Doskonale. Bardzo mi się to podoba. Niech to zbudują. I będziemy mieli tą bazę. Świetnie. I teraz skorzystamy z chwili. Aha, czyli oni nie będą pracować, dopóki nie doprowadzimy tam drogi. Dobrze, to w takim razie my sobie troszeczkę tą ścieżkę tutaj przeprowadzimy w bok. Zrobimy sobie i... Dobra, teraz pojawia się problem, bo ja nie do końca wiem, jakbym tą ścieżkę mógł poprowadzić tutaj. Ale zaraz zobaczymy. Zrobimy sobie tak i na bieżąco sobie jeszcze właśnie może tak zrobimy tą ścieżkę tu i jeszcze tak tutaj. Niech ta ścieżka sobie właśnie tak prowadzi. I bardzo ważna rzecz, wypadałoby sobie zrobić tutaj węzły grzewcze, żeby nam grzały tą drogę do tej bazy terenowej. Swoją drogą ona bardzo wygląda ładnie i dość modernistycznie. Teraz zastanawiam się, w jakich realiach jest ta ścieżka. Przepraszam, w jakich, bo skupiłem się na ścieżce, w jakich realiach się tutaj znajdujemy, skoro oni mają już windy mechaniczne. Kurczę. Teraz naprawdę nie jestem w stanie tego jakoś ulokować w jakichś ramach czasowych.
Co dalej? Dotarli na miejsce. Znakomicie. Zbadaj. Szlak prowadzi do innego miasta. Schronienie jest wygodne i dobrze zaopatrzone do sytuacji awaryjne. Na masywnych okrągłych drzwiach zawieszone wiadomość do naukowców. Jeśli wykorzystujecie zapasy, nie zacznijcie wrócić do miasta, zawiadomcie kwatermistrza. To znaczy, że jest tutaj inne miasto. Drogowskaz przy szlaku wskazuje na dwie strony. Londyn i dom 27 mil. Weźmiemy zasoby, dobrze. I zaraz przejdziemy do tego. Szlak prowadzi przez imponujący stalowy most, który roznosi się nad ogromnym jarem. O dziwo na moście nie ma śniegu. Dobrze, to pójdziemy sobie na ten most. Oni niech sobie teraz tam idą. O tych bazach terenowych przeczytam sobie w następnym odcinku, bo w tym odcinku chciałbym jeszcze sobie teraz dokończyć tą osadę, zastanowić się nad tym, co jeszcze mogę w tym odcinku zrobić. Widzę, że wszędzie temperatura jest odpowiednia. Zużywamy niebotycznej ilości węgla, więc bez trainera nie byłoby to możliwe, żeby... Zobaczcie, jak ten węgiel szybko leci. No, nie byłoby żadnej możliwości. Wybaczcie, że was teraz troszkę ogłuszę, ale musiałem dodać troszkę tego węgla, bo on bardzo szybko idzie i to jest problematyczne. Następne badania to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Musimy mieć szybkie oddziały terenowe. Mam nadzieję, że dzięki temu one pójdą tam troszeczkę szybciej. A my sobie skorzystamy jeszcze z przyspieszenia prędkości i zobaczymy, jak długo nam to zajmie, oczywiście w czasie realnym, zaczekanie, że oni dotrą na miejsce. Która będzie tutaj godzina w grze, ile zaczekamy. No dość szybko to leci, więc nie ma problemu. I akurat będzie godzina 15, jak widzę, czy 16. No to nie jest najgorzej. Dobrze. Idziemy sobie tutaj i na mosiężnej tablicy już przyczepionej do mostu widnieje napis zbudowany przez mieszkańców Winterhome. Na moście pracuje automaton, który całkowicie odgarnia śnieg. O, świetnie, podoba mi się to. Sprawny automaton. I co ten automaton będzie mógł zrobić? Stacja meteorologiczna, duży konwój, podoba mi się. Spinające się brzegi, dobrze, wyślimy go do miasta. I zamykamy. A my teraz sobie przejdziemy. Tu jest dużo.